Kochani, kochani, a ja jestem na obiadku w naszym hotelu, bo teraz jestem w Bremen. A dlaczego jestem w Bremen? No to może kiedyś Wam powiem. I mamy tutaj taki obiadek. Tutaj mamy, co tutaj mamy? Mamy takie um, falafel, coś takiego. Tu mamy marcheweczkę, tu mięsko też jest. Tu jest mięsko z kurczaka, rosmarin sosę. Tutaj mamy sanda, aha, z rybę, rybki takie. No i tak dalej, już nie będę Wam pokazywała. Tutaj mamy tomaten, zupę. Także mamy fajnie, a na podwieczorek, na deser mamy tiramisu, które już wszyscy sobie pobrali, a tutaj jest panna cotta, wegan i normalna panna cotta. Także o, to, to, to są takie rote gryce. To jest taki też y, e, coś takiego, taki typowo dla Niemiec. Potem Wam powiem, co to jest właśnie to rote gryce. Tu mamy taki barek, a jestem w pięknym hotelu i idę już na swoje miejsce. Tak wygląda nasz hotel. Jestem z ludźmi z mojej pracy. A dlaczego jestem? To potem Wam powiem. Teraz mam przerwę, więc chciałabym sobie iść do sklepów, do galerii i kupić sobie jakiś nowy sweterek. Bo tak jakoś mi się teraz za sweterkami stęskniło. Także kochani, zobaczcie, tak wygląda wystrój hotelu. Tutaj jest, wiecie, taka imitacja, jakby to był dom mieszkalny. Zobaczcie, jeszcze z takimi tarasami, a to wszystko jest w holu. To jest olbrzymi hotel, olbrzymi hotel. I idę do sklepu, potem jak wyjdę na zewnątrz, to powiem Wam, co i jak tutaj u nas się odbywa. A teraz idę do galerii zrobić zakupy. Tam też może uda mi się jakiś filmik zrobić. Pozdrawiam.